A on w ogóle kupił se tego, ten rękawek.
Ogólnie powiem wam tak, no jestem w szoku, że ręka w taką feeling zmienia gry. No myślałem, że to niewiele daje.
A po co?
Bo Gucio też ma. A Gucio to jego idol jest.
No, nie no, dzisiaj...
I on i tlen kupuje jak Gucio, taki wiesz, i rękawek do grania, zaraz myszkę kupi za 5000 zł.
Mateusz miał kilka takich rękawków, widziałem dzisiaj na testy.
Jaki Gucio znowu, ej?
Streamer.
Kurde, Pago, uspokój się.
Witam państwa.
Siema.
Siema, Gucio.
Jaka znowu Gucia, kurwa? Kto to jest? Gucia?
Mateusz Gucia Pągowska.
Mateusz Gucia?
Gucci.
Gucci, Gucci.
O, od razu jak Gucci to się ucieszył, a Gucia to nie. Ale Gucci to od razu.
<laughs> A jak widzieliście rękawik jaki mam na testach?
No właśnie, po co ten rękaw jest?
<laughs> Ja nie wiem, ale mam <laughs> pożyczony od Witka. No to jest kompresyjny to jest.
Gucia ci pożyczył?
No ale co to daje?
Co to daje? No są, bo są różne rękawy.
No tak, ale co ten daje?
Ten jest taki, że zwiększa tarcie ręki na podkładce, przez co zwiększa potencjalnie kontrolę.
A masz taki z masażem?
Nie, z masażem nie. Czekaj, zaraz się dowiem, co to daje.
A masz jakieś rękawy na głowę, Mati?
Na szyję mam jeden.
O.
I co daje ten na szyję?
Przydusza cię trochę, masz mniejszy dopływ tlenu i przez to lepiej grasz, bo się skupiasz.
A dużo to kosztuje, te rękawki?
Ja nie wiem, bo ja mam pożyczone. Chyba nie, tak, od 50 do 150.
A to kosztuje niedrogo i sam sobie nie kupiłeś, tylko pożyczyłeś.
No bo dostałem na testy 7 rękawków różnych, no, żebym mógł sobie wybrać, jaki mi się podoba.
A to z tymi rękawkami nie jest tak, żeby ta ręka, ta dłoń zawsze tak samo ci leżała na podkładce, ten sam ruch takie było, czy jest zimno, czy ciepło, że się nie pocisz, to nie o to w tym chodzi?
No też, ogólnie ten jakby stabilizuje ci poślizg, tak, tak.
Byś cały czas miał taki sam feeling, wiesz.
Ty, co ty, Jaro, się tak znasz na tym?
No nie no Jaro wypuszcza swoją ten.
Na czym?
Będą rękawki Papito?
Rękawki Papita wyjeżdżają, no. Takie najebane, wiesz.
Te mieliśmy na PGC już takie, ludzie mocno chwalili te rękawki, te takie nagrody zrobiliśmy. Ale ja generalnie kojarzę z pierwszych graczy, których to używali, to JW używał.
A było coś kiedyś, a teraz więcej.
Grała.
Ten Niko ma, Torsi, Smaus, trochę osób tam ma to.
Tak. Ty no mówię, czasami pocić się przed ramię nadgarstek i już inaczej chodzi to wszystko.
A później wchodzi Donk bez niczego, na spoconej ręce i daje jak na imbocie wtedy.
To nie jest głupie.
Ej, mecz o playoffy chyba, co?
Chyba tak, no.
No jest taka szansa.
Zobaczymy.
A kto teraz jedzie na te playoffy, jak się dostaniemy?
No nie wiem, pewnie połowa z nas na wakacje gdzieś poleci, więc... Ważne, żeby się utrzymać w lidze, tak?
Nie, utrzymanie już mamy.
Bo to jednak nie dostaliśmy WO przez te...
Przez co?
Przez te WO?
Ale nie mieliśmy WO wtedy, wiesz, bo w ostatnich tam 10 sekundach admin mecz spauzował, czy tam skancelował i termin zmieniliśmy na poniedziałek.
A, okej.
Ten mecz, co poniedziałek graliśmy, to był właśnie tamten.
A, okej. Ostatnio graliśmy pod A bardziej, nie?
Tak.
No więc teraz możemy pod tym B zagrać we czterech sobie i mo.
No to go. Tam na info, Jaro, nie?
4B, tak?
Bo mu tam masz chyba, Jarek.
Jestem.
Dobra, piknę monster, zobaczę, czy biegną.
No i w sumie beczki.
Raz, monster, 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 monster.
Jadą, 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 jadą!
Ilu?
Czterech.
Full, full raz monster.
Się chowam na gali.
Ja zachodzę Monstera, wiesz?
Bez, leży. Paka, paka leży.
Ja zachodzę Monstera.
Gala leży jeden.
Jeszcze bez.
Monster daleko.
Przy
Jeszcze jedna blisko.
Jeszcze.
monsterze, przy monsterze. Dobra.
Zajebiście.
Nice.
Ale kłopoty, kłopoty!
Pirate Swap to strona do wymiany skinów CS2 oferująca darmowy bonus $30 przy pierwszych trzech wymianach. Jest to epickie rozwiązanie, bo dzięki temu zyskasz darmowe pieniądze na swoje wymarzone skiny. Strona posiada przejrzysty interfejs oraz wiele różnorodnych przedmiotów do wymiany. Aby skorzystać z bonusu, wystarczy wpisać kod INDUSTRIES. Następnie zaznacz skiny, które Cię interesują i gotowe. Oferta wymiany przychodzi w mgnieniu oka. W sytuacji, gdy brakuje nam skinów do dokonania wymiany, możemy skorzystać z opcji doładuj saldo. Wystarczy wybrać kwotę oraz jedną z dostępnych metod płatności: kryptowaluty, PaySafeCard, PayPal czy Blik. Co ważne, używając kodu INDUSTRIES zyskasz aż 35% bonusu do depozytu, dzięki czemu możesz kupować przedmioty znacznie taniej. Dodatkowo na stronie znajdują się giveawaye i zadania, za które otrzymasz darmową kasę. Sprawdź link w opisie i odbierz darmowe dolary do wymiany.
Ja wejdę chyba do Feniksa, wiesz?
Ja spalę wodę.
To może dojedźcie syf.
Możesz, ja wysadzę drzwi ogólnie.
No. No to dawaj, dawaj, dawaj.
Ja bez granatów Saju, wiesz? Bez granatów.
Wysadzam drzwi, wysadzam drzwi, wysadzam drzwi.
Ja też, ja też, ja też.
Oni spalili galę, będą jechać galę. Monster coś też?
Nice, Saju.
Decoy.
Jeszcze jeden Feniksie, jeszcze jeden Feniksie.
Nie, decoy monster.
A, to Dikko.
Szuję do... A.
Ole sianie.
Monstera nie widzę.
Ja rozkropił, dobra. W Feniksie był ostatni.
No, ale Dikko ja rzucił pod B też jeden.
Mógł już wyjść.
Ja skróciłem monster.
Ja reload, Pevor.
Nie ma go.
Dobra.
Nice, brawo. Widuk i tak zabijałeś.
Idę znowu w ten Feniks.
Flashuję Monster pierwszy.
Wysadzam. O kurwa, nie wysadzam.
Oni chyba eko mają.
Dasz najda?
Jadą, Jaro, jadą!
Trzymaj.
Wrócisz?
A!
Patrzę ci do lewej.
Ja do góry wracam, co?
Patrzę ci wyjście z Feniksa tylko, Saju.
Wracam do niej. Oni teraz mają eko.
Jeszcze balon jeden. Cofnijmy, Jarek, może?
Tak, dawaj.
Monster jeden chyba.
Chodź, chodź, chodź. Cofniemy, cofniemy. Jeden jeszcze.
Może być long, uważaj.
Syf, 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 syf leży.
O kurwa, mnie wyjebał. Ja mam 19.
Ja mam 3.
Monster Flash?
Mój to był.
Nie traćmy broni, nie traćmy broni, ekonomia, panowie.
Tak. Ja skaczę tu i tu, nie?
Mhm.
Ja trzymam tylko
Czy ty widzisz, Baby Jester, że ja gram mecz
No.
Feniks ogólnie.
teraz o playoffy, a ty mi wysyłasz link do skrzynki?
Ty jesteś na syfie, dobra.
Słyszysz?
Podejść?
Leży paka.
No.
Feniks.
Prosto.
Mogą kontakt Monster grać, bo spalili.
O.
Ja mam. Dostał głowę.
No ty... Dwóch wybiegło.
Ja uciekłem, Saju.
Biało miałem, sorry Mateusz.
Chcesz flesza, Saju? Chcesz flesza tam wyjechać?
Daj, daj, daj.
To się po ziemi.
Mamy syf. Jeden był w Feniksie jak coś.
Mhm. Dobra. I Monster gasili też.
Tam bombę macie?
Ta paka jest tutaj, ale nie widziałem.
Dobra.
Ty, palę rurę.
Wyszło mi. Jeszcze ma CS, ty.
Pali się, palił się.
Ja nie mam je w grze.
Mhm.
Nie. Słychać mnie?
Tak.
Tak, słuchaj.
Co jest ty?
Kurwa, boję się, że teraz... O, jesteś Jarek. Czy nie?
Jestem ty, dałem smok. O, AWP, ty, Feniks. Od góry i od dołu wchodzi. Feniks.
Dwóch, dwóch, dwóch. Feniks.
Palił mnie. Kurwa.
O kurwa.
I od gali.
Aj.
Nie.
MT.
Odcięli mnie. Jeden Feniks jest.
Dobra, ja to sprawdzę, Jarek.
Jest na daleko.
Oni banany mogą podchodzić, wiecie?
Feniks zajmują.
Czysto, Saju?
Mam dobry timing, są na bananie.
To ja wracam.
Mogą być Izak, nie?
Mhm.
Widział mnie chyba ty.
Zabiję z graffiti jednego.
Mhm.
Ja rotuję na łoku.
Dobra. Ja za BS-em gram.
O Jezus, jeszcze jeden balony.
A BS czysty jest?
Zaraz będę wiedział.
Chyba tak.
Flashuję ci Izak do przodu.
Raczej nie weszli na WS.
10 HP Monster spikował mnie.
Ja
Nie wchodzi, nie wchodzi.
Nie wiem, czy on wiedział o mnie, że mi tak...
zostaję.
Leży. To on uciekał, uciekał. Tylko jeden, tylko jeden.
Leży, to był ten 10 HP.
Dobra, wracam.
Czysto, Izak.
Tak? Wrócić do Pewora?
Czysto, ta. I do Pewora.
Gdzie jesteś, Pewor?
Umie granaty dwa, umie będzie, umie będzie.
ABC.
Umie będzie. Banan jedzie już.
Wchodzą tu.
Wchodzi, wchodzą. Ja zamykam.
Wchodzą bananem. Ja przebijam.
Od banana zamykam ich. Odpuszczam długą.
Kurde.
10 sekund.
Trak, trak, trak leży. Paka.
I plant, plant.
Nie ma czasu.
Zajebiście, Pewor.
Ładnie, ładnie.
O.
Dawaj busta.
Może ty mnie zboostujesz kiedyś.
Ja.
Czysto, Saju.
Oj.
Czysto u nas.
Nie widzę tu.
Dobra, ja Feniks przejmuję. Ja Feniks, Jarek.
Czysto, Saju, wszystko czysto.
Dobra, dobra, dobra. Uważajcie, dobra.
O, przed monsterem mogą stać też. Puśćmy to.
Ja, Saju, cofam stąd.
Monster?
Flashuję. Wjazd robił.
Wszystko od Monstera, wszystko Monster.
Więcej, więcej. Zero ma, zero ma, zero ma.
Last monster.
Obity.
Kładzie bombę zaraz?
Nie,
Nie, nie.
Nie, cofa, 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 cofa.
wrócił do rury, do rury wrócił.
Cofnął.
No, ja patrzę.
Do respa idzie. Do respa poszedł.
Do respa pobiegł, no.
Tego monstera przytrzymam, wiesz?
Dobra. Ja tu słucham, co on robi. Chyba nie będzie stąd łokował, co? O, idzie do mnie.
Nice.
Jest Feniks.
Dawaj.
Chcieli gasić, ale...
Rozbiliście?
Umie, Saju, plac zabaw jest. Balony.
To cofaj, Jarek, cofaj.
Widzisz coś, Feniks?
No.
Ja nic nie widzę, nic.
Ale to ja podejdę sobie do syfu. Jak nie widzicie nic.
Patrz ten Feniks.
Sklirujesz?
Patrz ten Feniks, tak?
Zasmokowali mnie, Saju.
Dobra, dobra, dobra.
Saju, wiesz co?
Nie masz rozbić tego?
Ja...
Mogę rozbić wam to.
Pokrój
Balon jeden,
Rozbij, rozbij!
trochę.
Saju, ja ci odpuściłem już.
Rozbij szybko!
Rozbijam to.
Mhm.
No rozbij!
Słyszę, Jarek.
Będę mógł ci na Feniksa fleszować, jakbyś chciał.
Nie widzę nic.
Nie widzę co, może na daleko są.
Leży, leży na daleko.
Dobra, zaraz wchodzę.
Ej, uważajcie monster już, bo ja tu stoję.
Tak.
Balony jeszcze jeden, Jarek.
Fleszuję ci?
Dawaj.
Poszedł.
Chcesz flesza na pik?
Nie widzę go, w
Do lewej
No
smoka mógł wejść.
fleszuję.
dawaj, dawaj.
Bum.
Nice.
Leży. I nie wiem.
Nic nie widzę. Kurwa.
Brawo.
Brawo, Jarek.
Co się wydarzyło?
Nie ma, no nie ma nigdzie. Nic nie ma.
Czysto Saju znowu.
Syf zajmują.
Monster, Monster chyba. Znaczy Feniks.
Tak. Feniks dużo. Z dwóch przynajmniej.
Ej, gala jedzie!
Do gali, do gali, do gali.
Ta gala.
Ja uciekam głośno, Saju. Nie mam Feniksa ci, Saju, już tam, nie?
Mhm, ja już tu jestem w tym Feniksie sobie rzeźbię. Dostał heada! W Feniksie z paką.
Zostaje.
A ci Mołotowa tam cofnął.
Możesz grać tylko Pago na galę.
Chodźmy banan.
Ja monster jakoś trzymam z
To ja
Chodź banan.
wody.
idę. Patrzę ci banan, przejmij.
Nie, już nieważne.
Mam banan.
Nie ma kiblu.
Nice.
Leży, jeden patrzył plecy. Długa uwaga.
Sprawdzam długą, no.
Fleszuję długą.
Dawaj.
Gala. Jeden.
Czysto.
Powiem ci tak, Monster, ale skiera.
Monster.
Gala i Monster.
Gala. Gala monster.
Gala obita.
Mam bombę w ogóle. Tu bombę mam na bananie.
O Boże święty, co ja zagrałem.
Paka banan jest.
20 sekund, panowie.
No i dwóch na B jest.
No ja patrzę Feniks wyjdź.
Dobra.
Czy jestem schowany, Jarek?
Ja patrzę Feniks po moim kontakcie, możesz walić.
Mhm.
Jak chcesz.
10 sekund.
No to, no, poddali się chyba już, bo...
Nie, no ten jeden ma zero. Wzięli broń, zadowoleni są.
Dobra runda.
Ale zajebałem kiery, Damian.
Ja to samo przecież.
Ale widziałem, Mati. Ale ty jeszcze właśnie mierzyłeś tam do niego, w sensie tak...
No mierzyłem, nie mierzyłem, starałem się, 93 w 4.
Starałeś się.
Plus W jedziemy, człowieku.
Ale bez flesza, bez flesza, Pewor, nie?
Bez niczego, na heady, dawaj.
No, no, no.
Dwóch. Super. Flashuję teraz.
Fleszuję, przed ciebie fleszuję jeszcze. Dwa poszły.
Masz monster, nie?
Nie widzę tu.
Mam, no.
Oni w dwójkę. Jeszcze jeden plac jest. Jeden. Jeden tylko.
Możemy zacofnąć do BSS.
Ja go odpuściłem, Jarek.
Ja mam jakiś kurwa...
Stałem.
Monster jeden. Dobra. Skończyła się forma. Wszedłem w ten tryb marazmu, kurwa, bez nadziei. Ręka z dykty.
No, no, jednego tu masz jeszcze.
Albo mi kurwa... Rękaw mi za długo mam założony i mi nie dochodzi krew.
Ja w Feniksie jak coś.
A patrzysz syf, widzisz wodę?
Patrzę ci galę już.
Ja podchodzę sobie.
Nie ma go ty.
Tu nie masz.
Monster.
Monster, monster. Wyrzutka granatów na monsterze.
Dwóch, dwóch monster. Przynajmniej dwóch.
Ja na gali.
Weszli monsterem. Ja za nimi jestem jak coś.
Woda jeden zajął.
Fleszuję ci, Izak, tam przed Monstera. Poszedł flash.
I plant za filarem.
Plant za filarem. Za filarem jest. Dalej. Brawo.
Super.
Super.
Mateusz, ten rękawek chyba <laughs> do wyjebania jest.
Nie, miałem paraliż taki teraz.
<laughs>
Ty zmień ten reklam, może weź inny spróbuj.
Mati to ten szorstki?
Miałem taki paraliż, kurwa.
Spróbuj ten śliski. Spróbuj ten śliski, Mateusz, teraz.
No. Bo to tarcie faktycznie.
Mati, zmień tych doradców, ja cię proszę. <laughs>
<laughs> Nie no.
Nie daj mi się, Mati, dobrze jest.
Jeszcze będziesz otwierał, Mati, po teraz tam.
Mateusz dzisiaj underfragów postawił 100% na Betclicu.
Ja wiem, Mati, że jeszcze zrobisz swoją rundę. Flashuję monster. Bum.
Syf zajmują.
Cały balony może być i long też, wiesz?
Ty, bo jestem w Feniksie.
To jest czysto.
Syf zajęli.
Cały ja długa wracam już.
Feniks. Feniks leży.
Nice, Pevor. Jeszcze jeden. Syf! O kurwa.
O.
Syfu dostałem.
Polaka.
Pod galą leży.
Nice.
To jest moła.
Dałem smoke na galę, no. Smoku leży. No, mam wallhacka. Przyznaję się. Widziałem go przez smoke, jak przechodził.
Jeden na longu jest.
Chcesz flasza tam?
Nie, nie, nie. Kontakt wchodzę.
Jeden long mam, wiecie?
Rotuję już. Mamy syf zajęty.
Tu czysto jest. Czysto, czysto. Ja pcham aż do Feniksa do góry.
You are not my friend.
Mhm.
You are my brother, my friend.
Chcesz flasza na dół?
Nie, nie chcę.
Cicho się! Feniks jeden zeskoczył. Jeden tylko.
Atakuję mu w tego smoka.
Leży.
No gdzieś na kiblach powinien być w takim razie, nie? Jak tam go zabiłeś. Chodzę kiblami.
Albo wszedł teraz timing monster. A nie, pakie macie.
Feniksem. 50. Do kibli powiedz.
Na dół, na dół musi iść.
O, bananie.
Do kibli powiedz.
Banan, banan.
Uciekaj, uciekaj, ja go zabiję. Nic nawet nie próbował walczyć na BS-ie. Ty. Brawo, Mati, to twoja runda w końcu.
Zaznaczyłeś swoją dominację na Monsterze.
<laughs>
Ale no, oni nie idą na Monster, bo się boją, no.
<laughs> No tak, no.
Żebyście wy zawsze tacy mocni byli.
<laughs>
<laughs> Jak w gębie.
Nie, to manderek fragów jest postawiony 100%.
Idę Monster rzucić smoła. Jak coś, Mati. Ja palę też.
Nie widzę kona. Wchodzą?
Znajduję. Nie wiem.
Chodzą?
Ale wcelowana była WP i karabin był blisko. Okej, flashować Monster, chcesz?
Split B raczej.
Smok jest.
Split B jest. Gala na wyjściu, gala na wyjściu.
Flashuję galę.
Dwóch gala.
Nie wchodzą jeszcze. Zatrzymaliśmy ich Polakiem.
Dwóch gala i monster może chodzić.
Ta.
Ja będę robił plecy od Monstera.
Monster już blisko.
On wyszedł już.
Patrzę galę, Pewor.
Leży monster. Jeszcze jeden monster.
Jeszcze.
Ja za nim.
Gala.
Ja za nimi.
Dwóch za kolumną.
Rzuć flesza czy coś, jak masz.
O, sorry.
No kurwa.
Oj.
To, ej, podejdź Mati teraz tego smoła. Dam ci flasha przez to. Chodź, podejdź sobie, dam ci tego flasha po prostu do lewej strony, okej?
Jeden konektor jest.
Dołem. Okej?
Mhm.
Gotowy?
Jestem graffiti, Jarek.
Mhm.
Ja nie mam kona, uważaj.
Flashuję.
Kon do góry może wam iść, no.
No ja patrzę. Dobry cross mam, Jarek.
No daleko jest, no daleko jest.
Wie o mnie?
Nie wiem. Raczej nie. Jeszcze dobiega jeden. Dwóch dobiegało. Dwóch pod monsterem z bombą.
Okej.
Odpuściłem.
O,
Dobra, cofaj.
Daj ciszę, daj ciszę, daj ciszę.
jeden obity trochę.
Monster. Nie, do wody.
Syf zajmują.
Woda zajęli, ta. Ja ich zachodzę.
Dobra, za nimi.
Panik do góry.
Jeszcze. Jeszcze. Pięknie, Paweł.
Jeszcze jeden.
Feniks do góry.
Z paką.
Wracaj na górę.
Pevor go zamknął. Ale pięknie, Papcio.
No i klasa.
Zajebista runda, super.
Ustaweczka w tym Feniksie jak szef, tam na górze.
Pięknie. Brawo też Mati, bo miałeś trudną pozycję.
Sorry.
Dobra, co robimy, panowie?
Wracamy do przejęcia syfu powoli. Pójdź sobie na Feniks, co?
No pójdę, pójdę, no.
Czy walczą. A my sobie chodźmy, zajmiemy sobie powoli rurę i wejdziemy sobie na B. Tylko w sumie to... Teraz zrobimy trochę inaczej. Zajmiemy syf, odprowadzicie mnie, ja rzucę smoka na heaven i rzucę palaka na beczki, a pójdziecie od monstera, okej?
Flash Monster.
Pikował monster.
Możemy sprawdzać.
Po headzie, czterech spikował Monster, czterech spikował Monster.
Teraz szujmy je A czy
Tak.
Jeden jest po headzie.
nie?
Nie, nie, nie raszujmy to już. Jeżeli tam jest tylu, to powinniśmy do góry już lecieć, imo.
Oni rotują teraz na A.
Ratują.
No to nie, to na spokojnie, uspokoimy sobie to.
Ale zatrzymali. Zatrzymali.
A ja skitrany na wodzie, nie jaram.
A wydaje mi się, że jeden po prostu na info będzie skakał.
Jeden przeskakiwał właśnie.
A nie wiem, czy pięciu nie było, bo w sumie był flash też, kurwa.
Tak.
Kurde.
Busta zrobili, Jarek. Nie wiedzą na razie o mnie.
Wychodzę na boku. Wychodzę na boku.
Jeden skacze na defaulcie na
Ole spierdoliłem!
Dobra, na spokojnie.
Trzech tu jest, trzech B.
Jeden po headzie.
Ja idę A, ja
A zabiłem.
Brawo.
zapierdalam A.
No.
<laughs> Ale spierdoliłem.
Wraca na górę już gość.
Jestem głupi, nie?
Wraca.
Schody, schody.
Wróć do mnie.
O,
Kurwa, kolumna.
Jeden po headzie cały czas.
Co tam widziałeś?
A, już plecy monster był.
Bo ktoś im chyba flashował ten monster.
Jaro, co tam się stało?
<laughs>
<laughs>
Timing, timing.
Jarek na misji był.
Jaro na misji był?
Akurat ty, jak wychylałem już z gali, wyobraź sobie, to zeskakiwał od razu z busta, ty.
No.
Pechowo.
Mhm.
Ja maczki i konek do góry, no. Bym zaproponował.
No.
Ja może z Galilem pójdę aż na długą, co? Plac pobiegnę.
No leć, leć placem, leć placem, no. Mati, ja ci jeszcze też flashuję raz do przodu tego Feniksa.
Dobra.
Balony smoke.
Zaszuję banan. Bum.
Balony, balony, balony macie. Nice.
Gdzieś mi wyjebał.
Zatrzymajmy teraz, pozbierajmy broń, uspokójmy.
Ej, jestem po lewej w kiblach, ej.
No, no, no.
Po lewej w kiblach jest.
Zabiłeś go?
Tak, Jarek.
Ten?
Na dwa.
Tak, tak.
Chodź, Piotrek, do nas.
Ja mam smoka i flesza.
Paka czwórę zajebał w tym meczu.
Ja mogę smokować schody, ty możesz banan.
Drzwi zamknięte.
<laughs> Ja pierdolę.
Możemy zrobić tak, no. I daj mi flesza, openera.
Na Fesidzie czy nie?
A nie masz, Izak, flesza.
Nie.
Ogólnie to nie byłoby w
Smokuję.
Dobra, mów kiedy.
ogóle śmieszne, że Pago zajebał czwórę, ale Pongowski
Dobra, dawać.
To się do lewej, jak będzie wchodzić.
Dawaj.
ten rękawek
Teraz za
Do lewej daję flesza.
założył i tak dalej, to inwestuje kurwa w rzeczy, żeby lepiej grać, a coraz gorzej idzie.
Trak czysty.
Zamiast grać na obsranej podkładce, tak jak zawsze
No.
Plantuję teraz.
i ten.
Ja pierdolę.
O kurwa. Jakiś świr, ty.
Chciał. Zaskoczyć chciał.
Ja od długiej. Plecy mogą być jak coś, nie?
Mogą.
Ja będę sobie wchodził to z długiej do kibli. Macie?
Biało.
To ja.
No i Saju dostał flesza jakiegoś.
Uważajcie ten banan, bo nikt nie trzyma banana.
Ze schodów chyba fleszował.
To był flash z rękawa.
Nikt nie trzyma banana. Ja zachodzę.
<laughs>
<laughs>
Gdzie on miał być?
Banan.
Kible.
Kible, nice.
Ale go obrysowałem, nie?
Co jest ty?
Dam flasha kible.
Fleszuję balony.
Dam flasha na długiej.
Blisko. Leży.
Flashuję długą. Jeszcze blisko, blisko przy balonach.
Ja mam. Super, Mateusz.
Feniks.
O!
Zajebiście, Mati.
Odpalił rakietę.
Co?
Patrzę skrót Feniksa na razie.
Kurwa. Ja jadę tam przed siebie.
Długiej nie widzę.
Może być gdzieś za smokiem graffiti. Jest za smokiem, tak jak mówiłem. Na dywanach, na bananach.
Leży, leży.
A ten?
I te... <laughs> Na dywanach, na bananach.
MQ?
Wrócicie do Feniksa i pójdziemy sobie na B?
MQ.
Możemy, no.
No, możemy, dawaj.
Nie, daj mi pierwszemu sobie pójść, please.
No dawaj. No, panowie, ostatnia runda.
Teraz sobie zajmijmy. Dobra, Saju, pójdź na ten, na Feniks.
Na Feniks. Daję wam bombę.
Dawaj, dawaj, Matej, lecisz.
Gdzie?
Spalisz Pevor?
Palę galę. No syp, syp. Gaszę cię, gaszę cię, gaszę cię, leć, leć, leć. Nie ma.
Dziękuję.
To mać. Dojeżdżają A. Dwa flesze.
Masz rozbicie, Jaro?
Tak, rozwijam.
Rozbij to.
<laughs>
Dildo.
Ty, ale...
Negewta.
Poszedł, poszedł.
Jesteś Feniks. Ej, wróć, Pevor, do Aszy.
Ta. Jest w Feniksie chłop jeden. Dostał.
Nice.
Leży. W Feniksie chyba jeszcze jest.
Może
Ta.
Bo ja wam dam flasha na
Pevor po prawej.
Tak, tupie Feniks, no.
Monster. Gdzie Feniks?
Może po prawej.
A no.
Ciebie masz Jaro
Był.
Jest blisko, blisko, blisko Feniks.
pakę, ja podejdę.
No.
Blisko, wychyla. Do ciebie jest Saju. Do ciebie Saju poszedł Feniks.
Ta, wiem. Wiem, doczekam do niego.
My mamy, Pevor już wchodzi, wchodzimy.
Nie widzę ABC.
Jeszcze jeden. Do ciebie.
Ja na łoku wchodzę.
Ta.
Chyba, że to ten, ale...
Leży.
No.
Z Negevem.
Nie ma go?
Feniks wchodzi jeden.
Kurde.
Feniks, Feniks.
Na smoka dałem Pevor.
Mhm. Dwóch.
Mhm.
Dwóch. Dwóch blisko. Pobity.
No, na schodach. Ostatni.
Nice. Kurde, ale chodzi ten overpass.
No panowie.
No Pevor super.
Klasa. Klasa.
<laughs> Mateusz spuszczony ze smyczy i pobiegł na galę i Negev go rozkurwił.
No i co?
No.
No chłop mi kurwa zeswingował z Negevem z dildo, rozumiesz?
<laughs>
Ale nie było 12 Adera.
<laughs>
Słabszy początek, ale później przecież maszyna się rozkręciła, no.
Nie no.
I to znaczy, że mamy playoffy?
Tak, no.
No panowie.
O kurde. No to piękne, co?
Tak, w poprzednim sezonie mieliśmy Anubisa top, teraz Overpassa, no.
Overpass nasza topka?
No najwięcej chyba <laughs> graliśmy tych Overpassów, co w tym sezonie?
No, w tym sezonie najwięcej overpassów było.
No to co panowie, zaczynamy playoffy. Kto na wakacje jedzie teraz?
A kiedy są playoffy?
No, za tydzień się zaczynają pewnie.
No ja we wrześniu wyjeżdżam.
No, to za tydzień. No tak, ja we wrześniu mamy jeden wyjazd do Madrytu z Pago.
Ja też mam we wrześniu coś.
Ale to jest dopiero... Którego to jest? Nie pamiętam.
Co to za psinka?
No i trzeba zobaczyć, kiedy tam startują te playoffy.
Ale no pierwsze 2 tygodnie będę. Kurde, fajnie byłoby te playoffy <laughs> zagrać tak, żebyśmy wszyscy mogli zagrać, nie?
<laughs>
No to jeszcze się nie wydarzyło chyba ani razu.
No fajnie by było, no może kiedyś się uda, no.